Dobry Państwu, witam Państwa serdecznie. Dzisiaj, no i stało się. Dzisiaj chciałbym porozmawiać y, o y, długo, długo wyczekiwanym y, powrocie naszego Donalda, czyli Donalda Tuska do polskiej polityki. Długo y, zapowiadanym i y, przez niektórych oczekiwanym, a y, nie, niektórych y, zapewne wprawiających w konsternację. Przemu- chciałbym tutaj odnieść się, ponieważ jestem po trzech dniach intensywnej obserwacji tego, co dzieje się na scenie politycznej wokół tego i związanym z tym, związanego z tym szumu medialnego. I chciałbym odnieść się do przemówienia, jakie, jakie miało miejsce w sobotę, w, w sobotę do takie, moim zdaniem to nie było, to nie było programowe, chociaż z, można tam było znaleźć elementy i, i, i między różnego rodzaju plany Donalda Tuska, wsłuchując się bardziej w jego wypowiedź, to bardziej to miało to przemówienie, ta inauguracja, jakbym to nazwał, pana Donalda Tuska, bardziej to miało takie przemówienie wlać wiarę i przywrócić nadzieję w struktury, w struktury Platformy Obywatelskiej i, i myślę sobie, chociaż się wzbraniają całej opozycji, bo myślę sobie, że plan, plan Donalda jest taki, Donalda Tuska jest taki, żeby jeśli nie skanibalizować opozycję, to swoim działaniem, że tak powiem, spowodować, że, że inne partie opozycyjne oprócz, oprócz jednej czerwonej partii spowodować to, że żeby inne partie opozycyjne zobaczyły, że z Platformą, z Donaldem Tuskiem opłaca się współpracować, chociaż on wzbrania się, wzbrania się, że, że każde, każda siła opozycyjna będzie miała swoją autonomię, to z tą autonomią w moim zdaniem w, w wypadku Donalda Tuska jest tak jak z autonomią Adama Bielana w stosunku do Prawa i Sprawiedliwości. Niby też autonomia, ale, ale, ale taka, taka może nie całkowita, ale podległość pod y, Platformę Obywatelską, y, tudzież w przypadku Adama Bielana pod Prawo i Sprawiedliwość, y, co, y, co na pewno udało się y, Donaldowi Tuskowi, to kolejny raz z, z, skupił uwagę wszystkich mediów, nawet nawet yy, nawet yy, media, yy, media nieprzychylne je, jego osobie mówią o, o jego powrocie i myślę, że będą mówiły przez, przez najbliższe kilka, kilka tygodni, o czym już mówiłem w swoim, w swoim y, poprzednim filmie. Y, nie będzie chyba politycznych wakacji w tym roku. Zresztą sam Donald Tusk y, zapowiadał y, ofensywę i objazd, objazd po kraju, a mm, ja y, ten efekt, efekt powrotu Donalda Tuska zobaczymy moim zdaniem na początku września razem z, z sezonem jesiennym politycznym, ponieważ, ponieważ i tutaj trzeba wrócić do, do tego, co robi miłościwie nam panująca partia Prawo i Sprawiedliwość, ponieważ myślę sobie, że odsłon, odsłon konfliktów i przetasowań wewnątrz i działań, jak ja to mówię, sił odśrodkowych, działań Prawa i Sprawiedliwości związanych z Nowym Ładem, który zapowiadają, będzie, będzie jeszcze kilka. Mimo tego, że handel, handel, nieładnie mówiąc, posłami i parlamentarzystami generalnie trwa cały czas i, i, i myślę sobie, że pre, prezes Kaczyński W swojej wypowiedzi, do której będę się odnosił w, w następnym, w następnym swoim nagraniu. Nie wiem jeszcze kiedy, prawdopodobnie w przyszłym tygodniu, a, a może się uda wcześniej. Prezes Prawa i Sprawiedliwości, oczywiście oni będą mówić, że, że nie, nie obchodzi ich Donald Tusk i tak dalej, ale, ale o czym zaznaczył prezes Kaczyński, Jarosław Kaczyński, już widać, że mm, widzą, że pomimo swoich działań, że tak powiem, redystrybucyjnych i różnych, widać, że, że prezes Kaczyński słabnie i, i ma świadomość tego, że nie wszystkim Polakom podoba się, że tak powiem, polityka trzy D, czyli dług, daniny i drożyzna, bo do tego się to wszystko sprowadza, ponieważ, ponieważ, ponieważ Prawo i Sprawiedliwość jest, siła Prawa i Sprawiedliwości, moim zdaniem, nie, zresztą jak widać po, po sobotnich wypowiedziach nie tylko Donalda Tuska, yy, siłą Prawa i Sprawiedliwości jest słabość opozycji, czyli yy, to jest trochę, to jest trochę moim zdaniem, yy, trochę moim zdaniem trochę nie, yy, trochę słabość naszego państwa w sferze polityczno-społecznej, mianowicie moim zdaniem, jeżeli, jeżeli nie, nie, nie zawaham się tego słowa użyć, podstarza, podstarzały polityk, jakim niewątpliwie jest Donald Tusk, chociaż ma energii, charyzmy, czego mu odmówić nie wolno nadal. To jest, skoro podstarzały polityk musi wrócić na arenę krajową, żeby, żeby móc rywalizować z, z partią populistyczną, jaką jest niewątpliwie z partią populistyczną lewicową, moim zdaniem, jaką niewątpliwie stało się Prawo i Sprawiedliwość, bo, bo to z prawicowością już ma niewiele wspólnego, chociaż w niektórych, w niektórych obszarach naszego życia trzeba im oddać, że konserwa- są konserwatywni i to do bólu.
No to świadczy o, o słabości, o słabości klasy politycznej, nie tylko politycznej w naszym kraju. I to świadczy o, o tym, bo często, bo oczywiście dziennikarze odpu- nie odpuścili, nie odpuścili Donaldowi Tuskowi i całej Platformie, że pytając się, co będzie z Rafałem Trzaskowskim, który moim zdaniem, który jest liderem zaufania w Polsce, nawet wśród yy, yy, z mojego podwórka yy, takiego lokalnego tutaj wśród yy, wyborców yy, Prawa i Sprawiedliwości, yy, którzy, którzy powiadają, że, że jednak ten, ten Trzaskowski to miał coś w sobie, a, ale, ale moim zdaniem roz, rozmienił się na drobne, ponieważ nie wykorzystał, nie wykorzystał tego potencjału, potencjału, który, który, którym niewątpliwie, niewątpliwie posiadał te, te ponad, ponad dziesięć tysięcy, dziesięć milionów, przepraszam, głosów, które uzyskał w wyborach prezydenckich. I, i to, co, to, co powiedział Donald Tusk, czyli to, co dzisiaj powiedział Donald Tusk podczas swojej konferencji, moment swojego, swojego powrotu wybrał taki, że Platforma już pomału staczała się, sta, mogła skończyć, on to inaczej powiedział, ale ja powiem, ja powiem, że mogła skończyć jak S L D po, po, po czasie swoich rządów, czyli, czyli nie popaść w niebyt parlamentarny, a każdy, kto, każdy, kto liznął trochę polityki i, i, i uczył się w tym kierunku, e, musi, musi wie, że, e, wie, że partia polityczna, która e, takiej wielkości jak, jak e, Platforma, która ma swoje, musi mieć swoje struktury lokalne, terenowe, która, no nie oszukujmy się, ma dotację publiczną też niemałą i, i moim zdaniem pandemia i, i wszystkie zjawiska z, z tym związane Przy, przyczyniły się do, do brak aktywności takiej pospolitej, czyli spotkania w terenie z, z ludźmi z, z problemami, przyczyniły się do, do jej, do jej anihilacji, częściowej anihilacji, bo, bo, bo jednak, jednak co by nie powiedzieć, i jakby, jakby tego T V P nie zaklinała, to, to jest druga si- siła w polskim parlamencie i moim zdaniem taka partia, taka partia jak, jak Platforma, tudzież Hołownia, bo, bo, bo ja zresztą sam Donald Tusk to powiedział, że, że jest w stanie współpracować i, i z Hołownią, i, i z, z P S L-em, czyli z, z Kosiniakiem-Kamyszem. Ja, ja skłaniam się też ku tej tezie, że, że potrzebna jest partia liberalna, tym bardziej, że tym bardziej, że nie jesteśmy potęgą gospodarczą, jak to, jak to pan prezes Jarosław rzekł powiedzieć, że, że się, że w, w, idealnie mamy, mamy beczkę pełną, czyli ta beczka swoich sukcesów i beczka sukcesów Prawa i Sprawiedliwości jest, jest też beczką, w której mamy rozwój gospodarczy. Mamy dzięki, dzięki zaradności, zaradności przedsiębiorców i, i, i ludzi, którzy, którzy yy, muszą dbać o, o swoje rodziny i tak dalej, więc, więc, więc jeszcze jakoś ściągniemy ten wózek, aczkolwiek yy, to, co, to, co, to, co jest naszym wrogiem, co też, powie, co też zdawał się powiedzieć Donald Tusk, to jest inflacja, o której ja też mówię, że nasz potencjał inflacyjny w cudzysłowie jest jeszcze duży i, i trzeba uważać, co, co dzieje się, co będzie się działo na, na jesieni, kiedy, kiedy już mamy zapowiedzi, że zaraza, nad, zaraza może wrócić w, w takim lub innym wymiarze, a ten rząd Znaczy się rząd Prawa i Sprawiedliwości ma, ma, że tak powiem, duży potencjał i du- dużo instrumentów, których moim zdaniem nie zawaha się użyć. Także wracając do, do poczynań, bo trochę odbiegłem, wracając do poczynań Donalda Tuska, na razie, na razie bym był ostrożny. Jeżeli uda mu się skonsolidować siły i zrobić porządek we własnej partii i to, co mówiłem, czyli, czyli da, da zobaczyć, że z, zobaczyć innym siłom politycznym i społecznym, że, że z, z Platformą, z Platformą, tudzież z Koalicją Obywatelską opłaca się współpracować, to już będzie jego sukces polityczny. Na jaki, na jakim poziomie, na jakim poziomie yy, sondażowym i wyborczym to się okaże, acz, aczkolwiek, aczkolwiek tak jak już wcześniej, wcześniej wspominałem w, w swoich filmach, że, że yy, Prawo i Sprawiedliwość yy, może nie tyle co słabnie, bo, bo poży, pożyteczni idioci, tak jak widać po, po panu Kukizie, czy tudzież wcześniej po Lewicy, zawsze się gdzieś tam znajdą, przecież sympatycy, ale, ale tu kwestia jest, kwestia jest y, całej y, instytucjonalnej, instytucjonalnego y, działania państwa y, w różnych sferach, w gospodarczej, zdrowotnej, edukacyjnej. Słyszymy, co, co planuje, planuje minister Czarnek. Myślę, że myślę, że, że ten potencjał inflacyjny też, też może w cudzysłowie trochę pomóc Donaldowi Tuskowi, aczkolwiek musimy patrz, spojrzeć, spojrzeć na, oceniać go nie po wystąpieniach, tylko po, po działaniach, bo ja mówię, że najpierw głównym zadaniem to będzie Pozbieranie i poskładanie opozycji. Tak, także, także tutaj nie jestem zwolennikiem nie jestem zwolennikiem jednej listy, bo, bo to tak się nie da, że się wszystkich, wszystkich zagoni do jednego pokoju i każe im się robić to, co, to, co, to, co, to, co by się chciało, bo to nigdy tak nie wychodzi ani w polityce, ani w życiu. Ale, ale ktoś taki z autorytetem i, i z, y, przede wszystkim z kontaktami na, na świecie, na świecie i w Europie jest, myślę sobie, potrzebny, potrzebny w dzisiejszym czasie i, i a jakby, jak będzie i na ile jego działania, na, na w jakim stopniu jego działania pomogą odsunąć, tudzież od, ostudzić zapędy, zapędy Prawa i Sprawiedliwości. Musimy obserwować i czekać na efekty tych działań. Tymczasem zapraszam do komentowania, lajkowania i do następnego filmu. Tak jak powiedziałem, w przyszłym tygodniu postaram się zanalizować yy, zanalizować yy, działania yy, Prawa i Sprawiedliwości i zapowiedzi działań Prawa i Sprawiedliwości po, po ich kongresie wyborczym. Tymczasem żegnam się z Państwem i do usłyszenia w przyszłym tygodniu.